No cześć. Chcieliście vlogi, daily vlogi? Będą daily vlogi z prawdziwego życia. Zapraszam do oglądania. A więc opowiem Wam, jak zaczął się dzisiaj mój dzień. Pobudkę miałam o 6 rano, obudził mnie paw. Nie taki z pięknym ogonem, tylko paw wymiociny. Zwymiotował mój syn. Więc oczywiście do przedszkola już nie pójdzie, no bo wiadomo, jelitówka. Jelitówka, stąd się domyślałam, bo jelitówka ogólnie teraz panuje, więc pomyślałam, że to na pewno będzie to. Już pomijam fakt, że musiałam kilka razy w nocy wstawać, no bo a to miś się przesunął, a to szumiś się wyłączył, a to trzeba przykryć, a to trzeba po prostu powiedzieć, mama jest tu i tak dalej. I spoko, nie mam nic do tego. Ja ogólnie na wymiotowanie jestem strasznie uczulona. Ja mogę <laughs> wszystko robić, ale nie wymiotować. Dla mnie wymiotowanie to jest coś obrzydliwego, coś okropnego, to jest dla mnie największa kara. I ja, kiedy muszę zwymiotować, to ja umieram. Mi jest gorąco, ja się pocę, mi jest naprawdę bardzo źle wtedy, więc ja nienawidzę wymiotować. Jeżeli ja widzę, że jak ktoś wymiotuje, to od razu mnie też, wiecie, podnosi mnie, dźwiga mnie. No i ten mój biedny dzieciaczek, dwuletni, przyklejony do mnie jak taka mała koala. No i co ja mam takiemu dzieciaczkowi? No on po prostu wymiotował na mnie. Biedny płakał, no bo też nie wiedział, co się dzieje. Pewnie brzuszek go bolał, nie wiem, bo nie mogę się go jeszcze zapytać. Po trzecim razie przebierania, bo tak wymiotował średnio co 15 minut, przestałam go przebierać. Po prostu oboje byliśmy na golasa. W skrócie, miałam bardzo dzisiaj ciężki poranek, bardzo trudny. No i ja też musiałam to też jakoś rozwiązać logistycznie, no bo skoro moje dziecko nie idzie do przedszkola, no to kto zostanie z Adamem, bo ja muszę iść do pracy. Sprzątam w dalszym ciągu cały czas siłownię, o której mówiłam tam kilka filmów wstecz. Więc napisałam do Maćka, mówię, może Maciek się będzie w stanie nim zająć. Udało się, Maciek przyjechał, został z małym i musiałam się tak uwinąć, żeby zdążyć, bo Maciek też na popołudniu szedł do pracy. Ja w różnych miejscach pracy, nieważne czy to jest sprzątanie, czy to są jakiekolwiek inne zadania, czynności do wykonania, Zawody. Staram się być sumienna, staram się być rzetelna i staram się dać naprawdę wszystko z siebie i zawsze staram się postawić siebie na miejscu na przykład pracodawcy i myślę sobie, że zrobię wszystko, żeby ten ktoś był zadowolony i żebym ja też miała czyste sumienie i poczucie takiego spełnienia, że zrobiłam co mogłam. Dzisiaj poszłam do tej pracy, dzisiaj jest wtorek i naprawdę wierzcie mi albo nie, 3 godziny na posprzątanie dwupiętrowej siłowni to jest śmiech na sali. Wiem o tym, a mimo to godzę się na to, żeby sprzątać, bo podobno tyle jest. Szczerze, wcale w to nie wierzę. Po prostu jestem prawdopodobnie dymana na godziny. Ale okej, udam, że nie wiem, że jestem dymana. No i słuchajcie, tam jak się domyślacie, jest sporo sprzętu. Między tym sprzętem trzeba z tym mopem jeździć. Są kible, są szatnie, są prysznice i 3 godziny na posprzątanie wszystkiego. Więc ja, jak ta głupia pinda, biegam szybko, żeby wszystko grało, żeby wszystko było dobrze. Tu z tyłu głowy jeszcze zapach tych pawi z rana. I co? Dodam jeszcze, że w weekend ja tam nie sprzątam. Sprząta inna dziewczyna, która po weekendzie, po niedzieli, kiedy ja przyszłam wczoraj do pracy, miałam nic nie zrobione. Miałam 0 papierów podokładanych, 0 mydeł, zero, zero nic. Po prostu ktoś sobie przyszedł, odpierdzielił manianę i zostawił to mi. Więc ja wczoraj ze swojego czasu tak jakby musiałam to wszystko nadrabiać i tracić swój wolny czas. Ale ja już jestem na tyle mądra, że charytatywnie sorry, ale nie będę pracować i nie będę kogoś wzbogacać swoim zdrowiem, swoim czasem. Nie te czasy. Już taka głupia nie jestem. I słuchajcie, dzisiaj poszłam wcześniej rano do pracy, żeby się uwinąć, żeby mogłam na przykład zadzwonić i powiedzieć, słuchaj, taka i taka osobo, liderko, nie przychodzę do pracy, bo mam chore dziecko i też miałabym za to zapłacone, ale jestem na tyle uczciwa, że powiedziałam, że zrobię wszystko, żeby w tej pracy być, nie chcę komuś robić problemów. I co? I dostałam po dupie, jak zwykle. Zadzwoniła do mnie ta oto liderka, że czeka na mnie. Przyszła mnie sprawdzić, niespodzianka. <laughs> Do tej pory się we mnie gotuje, zresztą widać, z jaką ironią o tym mówię. Ja tam na planie mam wpisany czas pracy, że powinnam pracować powiedzmy od 12 do 15, ale kiedyś jak zapytałam, to ta liderka powiedziała mi, że to jest flexi i że mogę tak naprawdę przyjść też o 11, jeżeli mi tak bardziej pasuje. Więc ja nie informowałam jej o tym, że dzisiaj przychodzę wcześniej, bo moje dziecko jest chore, mówię, nie będę zawracać dupy, będzie zrobione, będzie zrobione, więc okej. No i ona się wkurzyła oczywiście, bo przyjechała mi zrobić niespodziankę, przyjechała mnie sprawdzić, a mnie tam nie było. Więc mówię, no ale przecież mówiłaś, że to jest flexi. Nie flexi na tyle, jak ci się wydaje. Mówię, okej, w takim razie jutro nie będzie mnie w pracy. No ale jak to? Ja mówię, no jestem zmuszona zostać z dzieckiem w domu. Nie mam niani, więc nie będzie mnie w pracy, skoro nie mogę przyjść wcześniej. A, no to przyjdź wcześniej. No nie, bo przecież mówiłaś, że to nie jest flexi i nie mogę o tej godzinie. Nie, no jest flexi, ale tylko jeżeli na to ci pozwolę. No i to już mnie po prostu tak podkurwiło, że mówię, okej, przyjadę wcześniej, jeżeli ja się nie rozchoruję, bo wiecie, jelitówka to bywa różnie. No i ona zaczyna swoją litanię. Dlaczego to jest niezrobione, dlaczego to, a czy tu myłaś, a jak myłaś, to czy dokładnie umyłaś, a czy tu było podkurzane, czy tu nie było odkurzane, a ta plama na drzwiach, a to... Myślę, czy to się dzieje naprawdę? Czy te pytania są <laughs> naprawdę do mnie skierowane? Są takie wymagania? Oni naprawdę chyba postradali zmysły. Myślą, że w 3 godziny tam będzie błyszczeć. Mało tego, przychodzą w weekend osoby, które totalnie mają wszystko w dupie, bo wiedzą, że i tak nikt nie sprawdzi, a później ja mam przewalone i ja dostaję po dupie. I tak jest zazwyczaj. Człowiek się stara, człowiek chce robić wszystko, żeby było dobrze, człowiek daje z siebie wszystko, a i tak jest źle. Ogólnie, no, miałam już słabo zaczęty dzień przez tą sytuację z rana, ale co mnie dobiło i co sobie postanowiłam, że basta, szukam nowej pracy, są... O, Adaś się... Tak, Adaś się obudził. Dobra, opowiem Wam później, bo to jest też bardzo istotne. Idę ratować moje dziecko, które zaraz Wam dam update, jak on tam się czuje i co tam u niego, ale najpierw muszę się też ubrać. Dziecięcie moje wstało, więc będzie taki mini multitasking. Chciałam skończyć to, co zaczęłam mówić, a mianowicie minusy sprzątania siłowni. Wiecie co, ja ogólnie się bardzo cieszyłam, że pójdę do pracy, że tam, wiecie, naparza muzyka, że jest taka dobra energia, że się ćwiczy, przychodzą i młodzi, i starsi, i ludzie w różnym wieku, że po prostu będzie tam fajnie.
No ale po dzisiejszym stwierdzam, że nie będzie fajnie. Słuchajcie, ja w swoim życiu, no powiem tak, wacki nie są mi obce. Ale po tym, co zobaczyłam dzisiaj, stwierdzam, że naprawdę niektórzy ludzie nie mają taktu, nie mają za grosz szacunku do drugiego człowieka. Są damskie szatnie, męskie szatnie, damskie prysznice, męskie prysznice. I ja, zarówno jak i damskie, tak jak i męskie, sprzątam. No i co? I sprzątam sobie, a tam wacek. Goły po prostu facet. Nie wiem, czy on myśli, że jak zaświeci tym pędzlem. Dobrze, że jeszcze tam nie zaczął nago tańczyć. To, że co? I taki później przyjdzie i powie, jesteś piękna. Na co on liczy? I poza tym, jak ja mam się czuć? W tym momencie ja po prostu powinnam odwinąć i walnąć mu po prostu strzała z liścia, jak leci. Ale zrobić tego nie mogę przecież, bo nie mogę. Tylko pytanie, czy taki wtedy facet miałby odwagi na tyle, żeby na przykład koleżance w pracy coś takiego powiedzieć, stojąc nago? Albo czy w ogóle by się rozebrał? Zacznijmy od tego, bo przecież przy sprzątaczce, no to można, jakaś tam przyszła, posprząta, nie trzeba jej szanować. Powiedzieć, że jest piękna, może się skusi na coś? Wiecie, o co mi chodzi? Po prostu dzisiaj mam tak lipny dzień, że jeszcze to była taka wisienka na torcie i jak zawsze do tej pory myślałam, że jest szacunek tutaj do pracownika, tak dzisiaj, no nie, no dobra, się nie chcę zagalopować, bo jestem naprawdę mega zła, ale no wszędzie są różni ludzie i jest tutaj ten szacunek do pracownika w dalszym ciągu, dobra, jest. Nie będę mówić, że go nie ma, ale właśnie zdarzają się takie przypadki, jak dzisiaj mi się zdarzył, że ręce mi opadają i myślę sobie si i mam ochotę rzucić tym wszystkim, jechać w Bieszczady. Co jest, kochanie? Co tu mama opowiada? Tak bardzo się wczuła mama w opowiadanie. Mama, ty nawet nie wiesz, co dzisiaj mama przeszła przez to. No, co się stało? Muszę przytulić. No, dobra, to bez odbioru. Chodź. Adasiowi już jest troszkę lepiej, tak? Ale jest strasznie taki marudny. No nie ma gorączki, nie wymiotuje je już, bo wymiotował chyba dzisiaj z 9 razy. Ale widać, że jest chorutki, tak? No jutro też nie idzie do przedszkolka, także dzisiaj taki mamy dzień. Jeszcze a propos, ale to zaraz, teraz się będziemy przytulać.
To jest lisek. Ale Adaś potrafi, to proszę, mama najwyżej może pomóc, ale Adaś powinien sam troszkę chyba spróbować, co? Najpierw. No i nie wiecie tego, ale w zeszłym tygodniu byłam na interview na stanowisko na kuchnię do hotelu. I po dzisiejszym dniu miałam gdzieś tam z tyłu głowy taką nadzieję, właściwie przez cały czas, przez cały weekend czekałam, aż się odezwą. Miałam nadzieję, że się tam dostanę. Teraz na każde miejsce, jakie ja aplikuję, to dostaję odpowiedź, że jest około 140 chętnych osób. Więc w ogóle to, że do mnie zadzwonili, to ja już normalnie byłam przeszczęśliwa, że się trafiłam do tego małego grona. Tak, to jest krokodyl. Pokaż, gdzie jest krokodyl. To nie, to jest pingwin. Brawo. No i słuchajcie. Żeby było <laughs> mało tego wszystkiego, dzisiaj dostałam odpowiedź, że jednak nie dostałam się do dalszej rekrutacji, bo pierwsze interview miałam z szefem kuchni, z szefową kuchni, a drugie interview, jeżeli ona sobie tam wybierze odpowiednią dla siebie osobę, to będzie już końcowe interview z szefem hotelu. Więc ja się nie dostałam. Uzasadnienie było takie, że znalazła osobę z większym doświadczeniem w robieniu posiłków. A tam na ten hotel przygotowuje się tylko śniadania w tym hotelu. Wsadzasz bekon do piekarnika, podgrzewasz chleb w piekarniku, robisz <laughs> jajecznicę też w piekarniku, bo oni też robią w piekarniku, wszystko w piekarniku. Więc no nie mogła napisać, że sorry, ale wybrałam Norweżkę, czy tam Norwega, tylko napisała, że znalazła kogoś z większym doświadczeniem, gdzie ja doświadczenia, przypominam, mam 4,5 roku, więc nie mało. No, także dzisiejszy mój dzień jeszcze się nie skończył, bo jest dopiero 16:30, więc czekam, czekam co dalej, czekam na jakieś, w ogóle czekam, chyba zagram w Totka, może mój los się odmieni po prostu i moje problemy z pracą związane wszystkie po prostu pójdą w zapomnienie. Tak, Adaś? Piękny, ty jesteś taki mój przystojniak. Mówię wam, jaki przystojniak. Nie wiem, czy mnie będzie słychać. Wyszliśmy z Adasiem na spacer. Zaraz minę ten taki ruchliwy, hałaśliwy kawałek. Ale co chciałam powiedzieć, że w dni takie jak dzisiaj, kiedy nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać, zastanawiam się, jak żyłoby mi się w Polsce. Okej, tutaj powinno być trochę ciszej.
Wspominam o tym dlatego, że kiedyś jak powiedziałam o tym, że być może kiedyś wrócę do Polski, bo tego nie wiem, to jest wszystko takie, wiecie, 50-50. Powiedziałam kiedyś coś takiego, że w Polsce wydaje mi się, że miałabym więcej możliwości i zostałam trochę źle odebrana, a raczej bym powiedziała nawet zaatakowana, że w życiu nie mam racji, że o jakich możliwościach ja mówię, że w Polsce nie ma żadnych możliwości. I chciałabym trochę pociągnąć ten temat, bo ja wiem, że z jednej strony teraz, gdybym chciała wrócić w tym momencie nawet do Polski, w CV mogę sobie wpisać sprzątanie i kelnerka i praca na kuchni, gdzie ja w Polsce na pewno nie chcę sprzątać, ani nie chcę pracować na kuchni, bo po prostu już mam tego serdecznie dosyć. Ja mam tutaj bardziej na myśli coś takiego, że w Polsce mam więcej możliwości, ponieważ mówię po polsku. I ja wiem, że ja nie jestem inżynierem i ja wiem, że nic sobie tam w CV takiego wpisać nie mogę, ale wydaje mi się, że czasami wystarczy jedna odpowiednia osoba, która pojawi się w naszym życiu i może nam pomóc. Jedna jakaś sytuacja, a nawet, nie wiem, wydaje mi się, że ja nawet wierzyłabym na tyle w siebie w Polsce, że mogłabym aplikować o pracę nawet w których wcześniej nie pracowałam i o których nie mam żadnego pojęcia, bo często jest tak, że po prostu wszystkiego można się nauczyć od zera. Takie mam podejście, takie, ja wiem, że to jest może wybujałe i wydaje wam się, że puknij się w głowę dziewczyno, marzenia ściętej głowy i być może też, nie wiem, ale powiem tak, że do Polski za najniższą krajową pracować nie wrócę, bo po prostu najzwyczajniej w świecie finansowo bym tego nie ogarnęła i finansowo nie dałabym sobie rady na dzień dzisiejszy w takiej sytuacji, w jakiej jestem. Dlatego nie wybieram się do Polski na razie przynajmniej. Boże, jak tu pięknie, jak tu cicho, jak tu spokojnie, co nie, Adaś? Czekajcie, bo ręka mnie boli. Ja też ostatnio coraz częściej, powiem wam szczerze, zastanawiam się, co ja bym mogła robić w Polsce, co ja bym chciała przede wszystkim robić, gdybym miała wybór nieograniczony. To co ja bym chciała robić i do tej pory nic. Nic mi nie przychodzi do głowy, nic mi nie świta, nawet żadnych takich namiastek, zalążków nie mam na razie pojęcia. Jeżeli miałabym na przykład, powiedzmy, nie wiem, w tym roku postanowiłabym sobie, że chcę być tym kimś, to już zaczęłabym się szkolić, czytać książki, być może w danej dziedzinie, robić kursy, po to, żeby jak przyjadę do Polski, żebym mogła działać w tym kierunku, bo uważam, że niekoniecznie te studia są potrzebne. Być może się mylę, wierzę, że się nie mylę. O, takie mam zdanie. Ale prawdopodobnie sprawdza się to powiedzenie, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Pewnie jakbym była w Polsce, brakowałoby mi trochę kawałka części Norwegii, rzeczy, które tutaj panują na co dzień. A jak jestem tutaj, to brakuje też mi niektórych rzeczy z Polski, więc nigdy nie będzie idealnie i trzeba jakoś żyć, cisnąć do przodu. I po takich sytuacjach jak dzisiaj, po takich rzeczach, które powiedziałam w nerwach, czasami się zastanawiam, czy ja mam to puszczać w świat. Bo ja wiem, że zobaczy to no przynajmniej te <laughs> 10 tysięcy osób i no i co? I właśnie, z jednej strony, no, a co by kiedyś ktoś sobie pomyślał? Ale z drugiej strony, tak jak ja myślę, to powiem wam, że to jest samo życie. I ja tutaj czego, co powiedziałam, nie żałuję, niczego się nie wstydzę. Po prostu kanał jest o moim życiu. I raz na wozie, a raz pod nim. Także taki vlog. Chyba niespodzianka, bo pewnie pojawi się przed niedzielą jeszcze. Idziemy dalej. W ręce zimno, ręka boli. Niby kamera lekka, ale jak się potrzyma dłużej, to czuć. Więc trzymajcie się. Pa!